Witam Państwa w kolejnym odcinku programu pod wspólnym tytułem Ireneusz Jabłoński o pieniądzach, władzy i polityce. Dzisiaj będę chciał z Państwem podzielić się refleksją na temat tego, co jest naszą piętą achillesową. Piętą achillesową, z którą nie potrafiliśmy sobie poradzić przez ponad 30 lat tak zwanej demokracji. A tym defektem jest, wydaje się, organiczna niezdolność efektywnej współpracy między nauką a biznesem i odwrotnie, biznesem a nauką. Zanim przejdziemy do meritum, to pozwolą Państwo, że podziękuję za życzliwe przyjęcie poprzedniego odcinka i wszystkich pozostałych, zamieszczone pod nim komentarze i tradycyjnie poproszę o rozpowszechnianie tych materiałów we wszystkich dostępnych przez Państwa kanałach i kciuka, który byłby wyrazem sympatii i aprobaty treści, które Państwu przekazuję. W ostatnich kilku dniach miałem okazję uczestniczyć aż w dwóch konferencjach, które były poświęcone temu tematowi. Jedną z nich była konferencja, a może nawet bardziej seminarium na Uniwersytecie Łódzkim na Wydziale Zarządzania w ramach programu, którego mam okazję i przyjemność być współtwórcą, mianowicie programu o nazwie Nauka z biznesem, biznes z nauką. Jest to inicjatywa środowiska akademickiego reprezentowanego przez pana profesora Tadeusza Markowskiego, emerytowanego profesora uczelni, ale jednocześnie lidera środowiskowego i grupę ekspertów, do której ja należę, głównie rekrutujących się ze środowisk gospodarczych szeroko rozumianego regionu łódzkiego. Drugim wydarzeniem, w którym miałem okazję wygłosić nawet wykład wprowadzający do tego tematu, była konferencja zorganizowana przez Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców we współpracy z Akademią Bialską z Białej Podlaskiej, poświęcona współpracy wyższych szkół zawodowych z szeroko rozumianą gospodarką. Co z tych obu przedsięwzięć, ciekawych intelektualnie, nieźle poprowadzonych organizacyjnie, z których relacje są zamieszczone na Facebooku, co z tych przedsięwzięć wynika? Otóż to, że oba te środowiska, mimo iż mogłyby sobie znacząco pomóc, są dzisiaj odwrócone do siebie plecami. Mało tego, nawet nie wypracowały języka, którym mogłyby się porozumieć.
Można by uzasadnić to tym, że są to różne światy. Świat akademicki zbudowany przede wszystkim na uniwersytetach, uniwersytetach uniwersalnych, uniwersytetach technicznych czy uniwersytetach medycznych, dopełniony wyższymi szkołami zawodowymi, czyli tymi, na których kształci się licencjatów i inżynierów w cyklu 6 lub 7 semestrów, mają określoną kulturę, określony sposób bycia, reprezentują lepiej lub gorzej to, co nazywamy akademickością. Taką akademickość ja i moje pokolenie bardzo sobie ceniliśmy w latach 70. i 80., wtedy kiedy ona rzeczywiście była awangardą intelektualną, kulturową i cywilizacyjną i narodu, i ówczesnego polskiego państwa. Z drugiej strony mamy przedsiębiorców, którzy w większości wyrośli z firm garażowych, korzystając z szansy i fenomenu przemiany ustrojowej z przełomu lat 80. i 90. Przypomnijmy, że tę szansę uzyskali dzięki ustawie ministra Wilczka, najbardziej wolnorynkowej ustawie w naszej strefie cywilizacyjnej w tamtym okresie, i przywróceniu wartości pieniądza przez profesora Balcerowicza. Co prawda wybrał najdroższą metodę z możliwych, niemniej złotówka stała się znów realnym środkiem płatniczym. Ci przedsiębiorcy rośli organicznie, dzisiaj mają już dorobek 30, niektórzy nawet może 35 lat doświadczeń i działalności gospodarczej i urośli często do średnich, a nawet dużych firm. Radzili sobie na ogół bez wsparcia zaplecza naukowego i nie mają wypracowanych relacji, czy nawet często świadomości, iż takie wsparcie mogłoby być przydatne. Ale kiedy ono mogłoby być przydatne? Wtedy, kiedy środowiska naukowe zechciałyby zrozumieć świat gospodarki i włączyć się w rozwiązywanie problemów technicznych, organizacyjnych czy procesowych i tym samym wzmacniać przedsiębiorców. Wydaje się, że okoliczności obiektywne są sprzyjające, bo z jednej strony, mimo wszystkich wad i zamknięcia się środowiska akademickiego na samych siebie, jest tam spory potencjał i duże kwantum wiedzy teoretycznej. Są laboratoria i pracownie wystarczająco dobrze wyposażone do tego, żeby prowadzić poważne badania i poszukiwania rozwiązań. I z drugiej strony, po to, żeby wzmocnić pozycję konkurencyjną naszych przedsiębiorców, szczególnie w rywalizacji z zagranicznymi podmiotami, w pierwszej kolejności na rynku krajowym, w dalszej na rynkach zewnętrznych, jest obiektywna potrzeba do przejścia w nowy wymiar jakościowy prowadzenia działalności gospodarczej, właśnie po to, żeby móc sprostać tym coraz większym wymaganiom konkurencyjnym, z którymi nasi przedsiębiorcy się dzisiaj spotykają. I mimo tego, że dobra współpraca byłaby klasycznym przykładem relacji win-to-win, jej nie ma.
Jak to przełamać? Spróbujmy to krótko opisać. Moja propozycja autorska, która została przyjęta przez Zespół do Spraw Szkolnictwa Zawodowego działającego przy Rzeczniku Małych i Średnich Przedsiębiorstw, sprowadza się do 7 tez. 7 to, jak pamiętamy z lekcji historii i mitologii, liczba magiczna. Mamy 7 grzechów głównych, ale mamy też 7 sakramentów. I wreszcie tydzień ma 7 dni. Zatem 7 tez, być może wzmocnione taką aureolą, będzie łatwiejsze do przyjęcia i przemyślenia i w efekcie końcowym do akceptacji i implementacji do pragmatyki działań szkół zawodowych. Dlaczego szkół zawodowych i dlaczego te tezy są adresowane przede wszystkim do tego środowiska? Dlatego, że właśnie szkoły zawodowe są pierwsze na froncie pracy i współpracy z gospodarką i na rzecz gospodarki, bo właśnie do tego celu zostały powołane. Tworzenie wyższych szkół zawodowych w miastach, które utraciły status wojewódzki w dobie reformy rządu pana premiera Buzka, przypomnijmy, były to ostatnie lata 90., był jednym z niewielu udanych programów tamtego okresu i pozwolił na utworzenie i środowiska intelektualnego, akademickiego, ale też zgromadzenie sporego kwantum wiedzy teoretycznej, która dobrze wykorzystana mogłaby służyć pomocą lokalnym i regionalnym strukturom gospodarczym. Szkoły te zresztą w swym założeniu mają kształcić właśnie na potrzeby rynku regionalnego, bo tylko wtedy jest sens ich działania. I to jest punkt wyjścia do opisania tych tez. Szkoła, wyższa szkoła zawodowa ma kształcić na potrzeby rynku regionalnego, rozumianego raz jako województwo, innym razem jako część województwa, wtedy kiedy one są duże i liczne, czy wreszcie, tak jak gospodarz konferencji, o której mówiłem, czyli Akademia Bialska, na potrzeby dwóch sąsiednich województw, czyli podlaskiego i lubelskiego oraz wschodniej części województwa mazowieckiego. Zatem, jakie to są tezy? Pierwsza. Należy powołać Radę Uczelni Wyższej Szkoły Zawodowej składającą się z przedstawicieli po 1/3 Sejmiku Wojewódzkiego, przedsiębiorców i społeczności akademickiej. Do czego taka rada? Ano do tego, żeby przyjęła rolę Rady Nadzorczej z jednej strony, a Rady Programowej z drugiej strony i podejmowała decyzje strategiczne w wszystkich ważnych aspektach dla życia uczelni. Zatem decydowała o kierunkach, decydowała o budżecie i nawet wybierała kanclerza takiej uczelni, który powinien odpowiadać za funkcjonowanie organizacyjne i finansowe właśnie uczelni. Funkcja rektora powinna być funkcją reprezentującą środowisko naukowe i koncentrować się na programach dydaktycznych i naukowych. Ten model jest bliski modelowi anglosaskiemu, a jak wiemy, uczelnie anglosaskie w tym zakresie uchodzą za jedne z najlepszych w świecie. Teza druga. Należy wprowadzić jako zasadę kierunki zamawiane tak, aby stanowiły one główny strumień rekrutacji studentów. Kierunki te powinny być premiowane dodatkową subwencją dla uczelni, na przykład w wysokości 30% za studenta. Czym są kierunki zamawiane? Kierunki zamawiane są takie, które ministerstwo lub w tym wypadku władze regionalne, reprezentowane przez Sejmik Wojewódzki, zamawiają w danej uczelni, ponieważ definiują, że to są te kierunki kształcenia, które są najbardziej potrzebne w regionie, a absolwentom tych uczelni dają największe szanse znalezienia pracy. Oczywiście kształcenie w takiej uczelni nie może być, czy nie powinno być zawężone wyłącznie do tych kierunków, ale one powinny, tak jak piszę w tezie, powinny dawać główny strumień rekrutacyjny, bo tak jak już mówiłem, uczelnia przede wszystkim powinna działać na potrzeby rynku regionalnego. Czy jest to do zrobienia? Tak, ponieważ już był taki eksperyment za poprzedniego rządu i ministra, ale jeszcze poprzedniego, poprzedniego, kiedy kierunki zamawiane zaczęły wchodzić na rynek edukacyjny i były dobrze, czy nawet bardzo dobrze przyjęte zarówno przez beneficjentów, czyli studentów, jak i uczelnie, które w ten sposób zyskiwały stabilną podstawę do budowania swoich grup wykładowych. Teza numer 3. Należy wprowadzić zasadę, że absolwent wyższej szkoły zawodowej kończy uczelnię, uzyskując podstawowe uprawnienia do wykonywania zawodu. To jest jedna ze słabości większości, może nie wszystkich, ale większości wyższych uczelni zawodowych, które po 6-7 latach kształcenia wypuszczają absolwenta nieposiadającego uprawnień do wykonywania zawodów. W przypadku zawodów technicznych to są podstawowe uprawnienia dopuszczające do pracy w zawodzie, na przykład dla mojego pierwszego wyuczonego zawodu, czyli inżyniera elektrotechnika, byłoby to dopuszczenie do pracy z niskimi napięciami, a w przypadku absolwentów uczelni ekonomicznych na przykład do uprawnień pozwalających na wykonywanie zawodu księgowego czy dyrektora finansowego. Z tego co wiem, to takie uprawnienia dostają tylko absolwenci, czy absolwentki raczej, szkół medycznych, które stają się wraz z ich ukończeniem dyplomowanymi pielęgniarkami. Teza numer 4. Należy wprowadzić zasadę, że 15% godzin zajęć z przedmiotów zawodowych powinni prowadzić w formie case study praktycy życia gospodarczego. To jest bardzo ważny postulat, który niestety nie jest realizowany, mimo że pojawia się jako rodzaj zalecenia, a on jest krytyczny do tego, żeby przejść od nauczania przy pomocy slajdów czy kredy i tablicy do omawiania tego, jak jest tak naprawdę w życiu gospodarczym. Przy czym ci praktycy mogliby się rekrutować z gospodarki tam, gdzie przygotowujemy do zawodów na rzecz gospodarki i z instytucji również publicznych na tych kierunkach, na których przygotowujemy do pracy w instytucjach publicznych. Z mojej praktyki, zarówno studenckiej, jak i praktyki już jako wykładowcy akademickiego, a dość systematycznie byłem i jestem zapraszany z takimi wykładami, właśnie jako praktyk życia gospodarczego, wynika, że to jest ta relacja, te kwantum wiedzy i te doświadczenie przekazywane studentom jest bezcenne dla ich procesu kształcenia. Dość powiedzieć, że na studiach, w których miałem okazję uzupełniać swoje wykształcenie, zatem w INSEADzie Fontainebleau we Francji, jednej z najlepszych szkół biznesowych w Europie, czy Whartonie w Pensylwanii, z kolei uznawanej za jednej z lepszych szkół biznesowych wśród szkół stanowych w Stanach Zjednoczonych, zajęcia ze słuchaczami w 80-85% prowadzili właśnie praktycy życia gospodarczego, prezentując znane im albo prowadzone przez nich case study, syntetyzując je i wyciągając z tego bardziej ogólne wnioski. To jest bardzo, bardzo cenna forma kształcenia, jednocześnie wprowadzającego w realia życia gospodarczego czy realia życia instytucjonalnego, czyli tam, gdzie są przyszłe miejsca pracy dla absolwentów szkół wyższych. Teza numer 5. Należy wprowadzić zasadę, że co najmniej jeden semestr zajęć powinien być prowadzony w pełnym systemie dualnym. Dualny system kształcenia zarówno na poziomie szkół ponadpodstawowych, jak i szkół wyższych, szczególnie szkół wyższych zawodowych, to jest dzisiaj jeden z najbardziej modnych tematów, ale jednocześnie przypomina trochę zjawisko Yeti. Wszyscy o nim mówią, wszyscy wiedzą, jak wygląda, ale prawie nikt go nie widział. Dlaczego? Dlatego, że nie mamy takiej kultury. Nie wypracowaliśmy kultury pracy dydaktyki, w tym wypadku z gospodarką, czyli czegoś, co jest bardzo mocną stroną na przykład Niemiec i strefy kulturowej niemieckiej, którą z sukcesem zaadoptowali Skandynawowie. Trzeba przy tym pamiętać, że mamy pewne naturalne ograniczenia. Nie mamy tego poziomu industrializacji, który mają Niemcy czy Skandynawowie, zatem postulat mówiący o tym, żeby połowa zajęć w systemie dualnym odbywała się w przedsiębiorstwie czy instytucji, w warunkach polskich jest nie do zrealizowania. Myślę, że poziom w najlepszym wypadku 20% zajęć realizowany na zewnątrz byłby szczytem marzeń i to raczej dla szkół ponadpodstawowych niż uczelni wyższych. Stąd w przypadku uczelni wyższych postulat tych 15% zajęć z praktykami życia gospodarczego i około 20% zajęć prowadzonych w przyszłym miejscu pracy. Ale po to, żeby te zajęcia były efektywne, po to, żeby skumulować wiedzę i wejść w kulturę pracy, trzeba je skoncentrować. Nie mogą być rozproszone po 3-4 tygodniach w roku w ciągu 3 czy 4 lat, bo wtedy mają niewielkie znaczenie praktyczne i są, tak jak to ma miejsce dzisiaj w wielu przypadkach, po prostu fikcją, gdzie student otrzymuje zaświadczenie za deklarację uczestniczenia w takich zajęciach. Natomiast skumulowanie ich do semestru miałoby wymiar praktyczny, bo wtedy czas 3, 4 czy nawet 5 miesięcy ciągłej obecności w instytucji czy w przedsiębiorstwie byłby rzeczywistym czasem poznania kultury pracy i wejścia w praktyczne wymagania dla określonego zawodu. Teza numer 6. Należy wprowadzić jako rekomendowaną strukturę zajęć dla wyższych szkół zawodowych tę, którą przedstawiam w załączeniu. Tutaj Państwo będą mieli możliwość zerknięcia w slajd, na którym jest podana ta struktura. Ona sprowadza się do tego, że dzielimy czas studiów na zajęcia podstawowe, czyli naukę zawodu, która stanowi około 60-70% czasu. Dajemy zajęcia uzupełniające, które wprowadzają w zawód kulturę pracy i kulturę przedsiębiorczości, to jest odpowiednio 15-20% czasu, i dajemy zajęcia uzupełniające w wymiarze 10-15% czasu dla uczelni technicznych, tak zwane przedmioty humanizujące i ekonomiczne, dla uczelni humanistycznych przedmioty techniczne albo o kulturze technicznej bardziej i przedmioty ekonomiczne, po to, żeby w każdym wypadku absolwent uczelni miał ogólne pojęcie o otoczeniu gospodarczym, o funkcjonowaniu instytucji państwowych i bardzo solidne kwantum wiedzy zawodowej.
I wreszcie teza numer 7. Należy wprowadzić jako zasadę zatrudnienia dla 50% pracowników dydaktycznych uczelni kontrakty czasowe. Co to znaczy? Że trzeba po prostu zdynamizować również rynek podaży pracy akademików i tego, co mają do zaproponowania, znów na wzór wiodących uczelni światowych. 50% kadry powinna stanowić kadra rdzeniowa, czyli ta, która stabilizuje procesy dydaktyczne i która prowadzi przedmioty podstawowe. Natomiast wszyscy ci, którzy nie stanowią kadry rdzeniowej, zarówno samodzielni pracownicy, jak i pracownicy uzupełniający, zatem młodsi pracownicy dydaktyczni i praktycy życia gospodarczego zaproszeni do prowadzenia wykładu, powinni być pracownikami kontraktowymi. Przy czym kontrakty czasowe powinny korespondować z długością cyklu kształcenia, czyli mieścić się w przedziale 3 do 5 lat, oczywiście z możliwością powtarzania na kolejne cykle, jeżeli propozycja takiego wykładowcy czy prowadzącego zajęcia jest nadal oceniana jako atrakcyjna. Co by to dało? No mocno by zdynamizowało jakość kształcenia, dyscyplinę po stronie wykładowców i dało swobodę dopraszania do prowadzenia zajęć przez tych, którzy prowadzą uczelnię, czyli rektorów. Dzisiaj de facto mamy do czynienia z takim systemem przypominającym nieco system feudalno-pańszczyźniany, gdzie z jednej strony wraz z otrzymaniem stałego zatrudnienia otrzymuje się dożywocie, z drugiej strony hierarchiczność wewnątrz środowisk akademickich przypomina hierarchię kościelną. O ile w kościele, które ma 2000 lat, ma to uzasadnienie i sprawdziło się, o tyle w środowiskach akademickich, które powinny być otwarte na poszukiwanie nowości i na twórczy ferment pracy intelektualnej i poszukiwania nowych rozwiązań, jest zabójcze. Czego zresztą mamy materialne dowody, których potwierdzeniem jest to, że nasze uczelnie są w ogonie wszystkich list i rankingów uczelni światowych. Jest to postulat najbardziej ofensywny i taki, który będzie chyba najtrudniejszy do przyjęcia przez środowiska akademickie. Dlaczego? No bo zgodnie z tym, co zauważył profesor Uniwersytetu Łódzkiego, przywołany już przeze mnie i którego wypowiedź jest w linku zamieszczonym do tego programu, a mówi tam pan profesor, że środowisko akademickie jest jednym z najbardziej zachowawczych, nawet nie konserwatywnych, co byłoby może nie najgorszym, ale najbardziej zachowawczym i tym samym redukuje swoje możliwości rozwojowe i swoje możliwości poznawcze.
Zatem te 7 postulatów wprowadzone w sposób wyważony, konsekwentny i możliwie krótkim czasie dałoby bez wątpienia nowy impuls i byłoby szansą na przełamanie tego fatum, które ciąży z jednej strony nad środowiskiem akademickim, z drugiej strony nad środowiskiem przedsiębiorców i było istotnym krokiem w przełamaniu niezdolności współpracy operacyjnej, współpracy bieżącej. Mogą zadać sobie Państwo pytanie, czy takie śmiałe postulaty są możliwe do realizacji. No, zgodnie z moim ulubionym prawem logiki modalnej, to, co jest konieczne, jest możliwe, poprzez fakt, że jest konieczne. W uzupełnieniu do mojej wypowiedzi, którą mam nadzieję Państwo z życzliwą uprzejmością wysłuchali, załączam link do nagrania z seminarium, o którym wspominałem, z moją wypowiedzią kierunkową i wypowiedzią pana profesora Markowskiego, która wydaje się dobrze puentuje i opisuje stan obecny.